Witam się, Mr. The Scorpion, a to jest kolejny odcinek naszego Zagramy w Minecraft. Ja jestem tumanem skończonym, bo gadam od rzeczy, nakręciłem 3 odcinki 6-minutowe. Patrzę, oglądam już, mówię, nie wiem, nieskładnie. Teraz przed chwilą zobaczyłem, że mam kabelek od tego mikro odłączony. Jak się zacząłem wkurwia, sorry. SF, sorry. Zacząłem grać. Się wkurzyłem, to nie myślałem, że mnie rozniesie. Więc tak, zrobiłem to. Zrobiłem podkład pod tą kopalnię i odkryłem, że owce, że zwierzęta żerą trawę. To tyle. Przetopiłem kaktusa. No i tu mam kopalnię. Na razie nie będę jej kopał. Idę teraz kimę. Dziękuję. Nom, nom, nom. Dobra, teraz idę. Dzionek wstaje. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Będzie czub, jaki idiota nuci. A wiecie po co ja nucę? Żeby nie było za chwilę żeby nie klnąłem, kurde, jak czasami jak już mnie coś wkurzy totalnie, to bez opamiętania. Więc sobie nucę. A tym nucenie właśnie to fajnie, że sobie ponuciłem, bo mnie trochę uspokoiło. Przez te kliwery to my za chwilę tu, znaczy ja za chwilę od P i E. Bo nie dość, że kurde wypili jak najęci, to się mi zniszczyły te uprawy. Chamstwo, chamstwo, chamstwo. Nie robię.
Kto to widział, że fu, obracam się i ten i no, a Creeper był zapamiętanie bu. Już masz co i już. Tak kiedyś kurde na moim dawniejszym serwie, taki dawno, dawno, czy nie na tej wersji, co mi kurde 10 razy Creeper rozdupcył niezłą farmę. Świnka! Ale sobie powiedziałem, że nie będę zabijał świnek, bo sobie je rozmnożę. A ja szukam żarła. Mam tu dwie świnki, to nie. Skok na bungee to nie. A Minecraft zeżrej, że byle co. Kwiatka sobie zeżrej. Widzicie? To owce zjadły. Tyle. Mam zombiak. O, dzięki. Please, świnka! Świnka, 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 świnka. Nie schodzę, nie schodzę tam. Jest świnka. Daj mięso albo nie wiem. Bo wyjdę z siebie i stanę obok. Dobra, ale tu za to mamy kilka jeszcze innych świnek. Więc nie wyszłem z siebie i nie stanąłem obok. Gin, gin. Ty! Jest! To dwa bekony dało. Tylko klety czy co to tam? Trzeba. Też trzeba znaleźć chatę. A chata jest nieopodal.